Dobra, Maxwellku, szykujemy kolację dla tych darmozjadów. Na szczęście było w składzie budowlanym była promocja na cegły, więc dzisiaj będą pustaki na kolację. Grzesio i tak tam nie ma zębów, więc nie będzie musiał tego gryźć. Nie będzie narzekał, że mu coś wchodzi w te zęby. A dla Grego... Okej, dobra, Gregory dzisiaj bez kolacji zostanie. Na szczęście mam ciebie. Ty, a może wiesz co? Nakarmię ich whiskaczem od ciebie z lodówki. Tak, wiem, Mruczek, nie podoba ci się to, ale ja muszę, bo z nich mamy 800+. A jak mi zdechną, to mi zabiorą 800+. Więc musimy się starać, albo przynajmniej udawać.
Gregory, oddawaj mi tego peceta.
Nie, teraz ja gram Fortnite'a gram, nie, teraz jest moja kolej, nie, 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 nie,
No, ale Minecraft, nowy serwer jest, halo, no wracaj tu z tym, no.
Co wy robicie?
moje, Fortnite to jest
Dlaczego biegacie z
Dawaj mi ten
moja kolej, to jest
komputerem?
komputer, no.
moja kolej, ała!
Jezu. No i znowu zepsułeś go, ty.
A, nie zepsułem go, to zostań mnie, teraz moja kolej na grę w Fortnite'a.
Ja ci dam grę w Fortnite'a, nie.
Nie zepsułem go!
Ej, spokój mi tutaj już, zaraz, bo oboje dostaniecie z cegły zaraz.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
To miała być wasza kolacja, ale widzę, że muszę tego użyć do czegoś innego. Nie ma komputera! Ja wam dam komputer zaraz. No! Macie oboje szlaban. Miała być dzisiaj super kolacja. Miała być wypasiona kolacja, miała być. I wiecie co? Nie będzie dzisiaj kolacji. Nie patrzcie tak na to, bo dzisiaj nie jecie.
A czemu chcesz nam dać cegły?
Bo na nic innego nie zasłużyliście! Taki wstyd! Cały dzień siedzę przy garach, robię dla was tą wspaniałą kolację, już miałem ją do piekarnika wsadzić, a wy mi tutaj robicie taki bałagan. Zobaczcie ten gamingowy komputer! Co to jest w ogóle? Moja karta RTX 5069! Wszystko rozpieprzone jest! Nówka sztuka!
Ale to ty teraz rozwaliłeś, tato.
Ale to wszystko przez was, bo w afekcie to zrobiłem, bo jestem po prostu taki zirytowany wszystkim. O, muszę się napić czegoś, czekaj.
Jak zirytowany.
No, to czekaj, to ty nam dajesz cegłę do jedzenia. To ty nam dajesz cegłę do jedzenia, a sam masz wypasioną pizzę.
Bo ja tu zarabiam pieniążki, a ty co, masz pracę? Nie masz pracy.
My jesteśmy twoją pracą. Zarabiasz na nas, to są pieniądze, które dla nas powinieneś przeznaczać, a dajesz nam cegłę.
O ty go...
Grzesiu? Grzesiu!
To jest komputerek biedny.
Będziesz pyskował?
Ja nie pyskuję, ja płaczę.
A nie ty, nie mówię o tobie, o tym drugim mówię.
Nie, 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 nie!
Macie szlaban, macie szlaban, macie iść do swojego pokoju.
Tak, szlaban, szlaban, zawsze szlaban. A jak będzie trzeba przepchać kibel, to wiem, kogo będziesz wołał, nie?
Jego.
Gregory, posłuchaj, twój pokój jest teraz w remoncie, dlatego dzisiaj będziesz musiał spać z Grzesiem razem w pokoju.
Co?
Nie!
Przecież on sika do łóżka.
Nie!
Ty srasz do gaci, a ty narzekasz, że on sika do łóżka.
No ale tego się nie miesza, albo jedynka, albo dwójka.
Jak to się nie miesza? Jezus Maria, co to jest w ogóle za poziom logiki? Kotek, ty słyszysz, co oni gadają? Błagam cię, chodź tu, mój terapeutyczny kocie, bo ja nie wytrzymam z nimi zaraz, nie? Wiecie, że mój psychiatra zlecił mi, żebym głaskał kota, żebym was nie pomordował? Ale nie wiem, czy mi jeden kot wystarczy w tym domu. Ja muszę chyba więcej kotów kupić.
Tato, nie denerwuj się, masz małpkę.
A weź ten w dupę wsadź tą obsraną małpkę, do której tyłek wycierasz sobie zamiast papieru toaletowego.
Nie wycielam akurat.
Ona była biała jak pan.
Bananowy dzio jest zawsze dobry.
Jaki bananowy czoł!
No bananowy dzio.
Okej, dobra, kotek, masz, napij się tu kawki.
Grzesiu, idźmy do pokoju, bo mamy karę. Chodź, Grzesiu, chodź.
No dobra.
Oddawaj tą pizzę, oddawaj tą pizzę, oddawaj tą pizzę, oddawaj tą pizzę!
Szybko biegnij, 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 gdzie Gregory? Szybko, ała!
Ała, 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 ała.
O ty mały, ale teraz po dupie dostaniesz, ale po dupie dostaniesz.
Ała, ała, nie, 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 ała, ała.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się!
Zostaw mnie!
No stój, ale cię normalnie wezmę.
Nie umiem biegać!
Gregory, biegnę na ratunek!
Nie, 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 nie możesz, nie, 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 a!
Po dupie dostaniesz teraz.
Giń, maszkalo!
To my pójdziemy do pokoju.
Chodźmy do pokoju, Gregory.
Poczekaj, bo nie umiesz. O kurde! Strzela! On naładowany był!
Nie, biegniemy, biegniemy, halo Gregory, uciekaj!
Patologiczna rodzina!
Marsz do pokoju, lepszej nie będziesz miał! Już!
Nie mam... Jestem w swoim pokoju!
To jest korytarz, klatka schodowa, spieprzaj tam.
Ja idę grzecznie do pokoju.
Oddawaj mojego Jacka Danielsa teraz.
Szybko, szybko!
Szybko! O!
Widzisz, biedny Maxwellku, co ja mam z nimi? Mój komputer rozwalony jest! I co my teraz będziemy grali? Ja chciałem zagrać w VR chat i teraz nie będziemy mogli. Przysięgam, po prostu normalnie kiedyś ich wezmę i uduszę. Oby ich coś zeżarło dzisiaj w nocy, to nie będę miał spokój. Będę miał spokój z nimi. Dobra, dzisiaj kubek na kolację będzie. Masz, dostaniesz spód, Maxwell. To ta lepsza część jest.
To teraz, Gregory, tak, jesteśmy u mnie na pokoju, jesteśmy na moim lewizie. Małpka to tutaj jest największym bossem. On tutaj rządzi i ogólnie powiedział, że tak, łóżko jest nasze, a ty możesz wziąć sobie dywan.
Grzesiu, ale ta małpka jest pluszakiem tylko.
Ej, nie obrażaj Johna Banania.
Czemu ja muszę mieć karę w twoim pokoju? To jakie są zasady?
Czemu ty musisz być w moim pokoju? Śpisz na dywanie.
No nie, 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 nie. Tak gości traktujesz?
Jakich gości?
No jestem gościem teraz w twoim pokoju. Powinieneś mi łóżko dać, a sam spać w kiblu.
Ty się... Ty... Co? Tam jest moje miejsce pracy.
Pracujesz?
No, przepycham kibel.
A dostajesz coś za to? Opłaca się? Cegłę ci stary chciał dać.
Pięć grosików na komputer zbieram znowu, bo zepsułeś już drugi.
<laughs> Nie mogę. <laughs> Rozjebało mnie. 5 groszy zbieram na komputer.
Grzesiu, słuchaj, mam pomysł. Zagrajmy jak prawdziwi mężczyźni w kamień, papier, nożyce. Do jednego, do jednego kto śpi na łóżku.
Nie, bo ty oszukujesz, ja cię znam.
Ja nie oszukuję przecież, no.
No nie, małpko, mam się zgodzić?
Tak, masz się zgodzić, tak, to super, Gregory, super.
I ty, małpko, przeciwko mnie, Johnny, nie. Ej, dobra. Johnny, chcesz grać?
Podobno małpka tu rządzi.
Dobra, będziemy grać.
O, poważnie się zrobiło. Na 3.
Dobra, no.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, jeszcze raz.
Ej, raz, dwa, trzy.
To był raz, dwa, trzy. Wygrałem! Jest! Czyli ja śpię na łóżku, Tak.
No chyba cię.
Uhu!
A ty wiesz, że ja tam naślałem?
Mówię, że to ja sikam, a ty strażu tego łóżka! Dobra, to ja się prześpię, nie wiem, na biurku.
Albo pod biurkiem.
Ale tu jest niewygodnie.
Jezu, ej, no trochę mi ciebie szkoda, Gregory, no przepraszam, że taki jestem.
Nawet Freddy mnie jest tak niewygodnie.
Dobra, ty skończ tym swoim animatronikiem. Pozwolę ci spać ze mną na łóżku. Po tej czystej stronie, tak, ale pod ścianą moja jest.
Naprawdę? Po tym wszystkim, że byłem taki okropny, ty to zrobisz?
Tak, jesteśmy w końcu braćmi.
Ty to jednak braciak jesteś.
Gregory, będzie dla ciebie miły, możesz spać na tej nieobślanej stronie.
Naprawdę?
Tak.
Jesteś wspaniały, ale tylko dzisiaj.
Tak, tylko dzisiaj.
Dobra.
Umowa?
Umowa.
Dobra, no to kładźmy się spać, bo i tak dzisiaj nie ma nic do roboty.
A która jest czysta?
Jedzonka nie dostaliśmy. Ta tutaj, a ja się walnę. Gleba. O, ja się muszę tu... O.
Jaki down!
Ty, ale ty mi tylko nie pierdzi teraz w twarz, halo. Już armatę mi Ej, czekaj!
Poczekaj, bo nogę ustawiam. Jednak śpię na obsranej.
Strasznie się rozpycham przez sień.
Nie roz...
No kurwa, to nie da się.
Ty, chłopie,
Złap się łóżka! Turbulencje się w nocy.
ty nie potrafisz na dwuosobowym łóżku się kurwa zmieścić.
O mój Boże, jednak są jakieś dzieci w tym domu. Halo, dzieciaki.
Grzesiu, co? Grzesiu!
Idę do was.
Grzesiu!
Co?
Wow, wow.
Czym ty jesteś, halo? Jezu, tato!
O, dzieciaki!
Tato! Tato!
Spokojnie, dzieciaki!
Tato! Tato!
Halo! Kurde, uciekły. Oj, oj. No nic, to wracam do szafy.
Dobra, Kitku, jak to było w tym poradniku na internecie? Procesor z płytą główną trzeba jakoś tak przykleić taśmą klejącą?
Tato!
Może Co się dzieje?
Tato! Tato! Jakieś beboki! Jakieś beboki!
Potwór!
Ej, czy ja wam pozwoliłem wyjść od was z pokoju?
Potwór!
Macie szlaban, macie tam siedzieć teraz.
Ale potwór taki duży, niebieski!
Tam coś było, takie duże niebieskie, dużo
Taki...
Jaki potwór?
zębów.
Znowu?
Mówił, że coś z dzieci.
Znowu się sfajdałeś do łóżka? Ile razy ci mam mówić, żebyś się nie fajdał do łóżka?
Nieprawda! Pozwoliłem, ale...
Tym razem nie sfajrał się.
To jaki potwór znowu? Gregory, ty nie spłukałeś wody w kiblu znowu?
Nie! Tak, znaczy zrobiłem to, jak zawsze.
Potwór.
Tak,
Potwór!
U was w
potwór!
Taki duży!
pokoju. Potwór.
Taki dwa razy jak ty.
Okej, dobra.
3!
Pójdziemy, sprawdzimy to zaraz. Potwór, tak?
Tak.
O, nóż do kupy.
Do czego?
Do kupy.
Idźmy.
Miam. Idź tato.
On tam był, tu był.
No, był.
No i o czym wy mówicie? Nikogo tutaj nie ma.
O nie, są straty w ludziach!
Jakie straty w ludzie?
Bananowy Johnny! Oddychaj! A Żyj!
Ale przecież to jest zabawka, on nigdy nie oddychał.
Oj, umarł na zawał.
Jak umarł na zawał, to jest zabawka, on nigdy nie oddychał!
Patrz, nie ma pulsu, dzwoń po karetkę.
Kiedy on miał puls, powiedz ty mi. Może ja coś przespałem, ale nie wydaje mi się, żebyśmy go kupowali w sklepie zoologicznym.
Jak to nie?
Z edycji świeżaków to było, z Biedronki jakiejś. Patrz, tu ma metkę nawet.
Jak z Biedronki? Mówię, że z małpki.
<laughs>
Ale w każdym razie potwór tu był! Podszedł stąd, z
No właśnie, potwór!
Tak?
Wyszedł
toalety przyszedł.
Tak?
stamtąd.
Tak, przyszedł
No, no. I co zrobił?
Tak.
tak, tu i powiedział, o, jednak tu są dzieci. A potem uciekliśmy.
To na pewno coś oglądaliście na YouTubie. Przyznać się, który z was na telefonie oglądał coś przed snem?
Przecież komputery nie działają.
Nie kupiłeś mi telefonu, a Frediego nie ma tu zaparkowanego.
Nie ma żadnego potworu, to się wam wszystko przyśniło. On cię wystraszył, bo pewnie pierdnął jak spał i ty żeś wyskoczył po prostu i myślałeś, że potwór.
Ale to on mnie obudził.
Ale pierdy nie są niebieskie i nie mają zębów.
No, to chyba jego nie widzieć.
I nie mają 3 metrów wysokości.
No, to on by się tu nawet nie zmieścił. Dobra, idziecie do łóżka, nie chcę tego nawet słyszeć. Ma być spokój i cisza, macie się dogadać i macie iść spać, bo już jest dawno po dobranocce. I... No, nie, nie. Nie.
Dawaj tatę! <laughs> Atakujemy!
Już! Do spania! Do spania!
Ja śpię, śpię! Przepraszam, jednak nie śpię. Grzesiu, musimy coś zrobić. Stary nam nie wierzy, a bierze te 800 plus za nas.
No ja o tym wiem, on za ciebie i za mnie, nawet nie wiem czy nie więcej. Ogólnie, Gregory, oglądałem ostatnio taki fajny film, Kevin śla w domu i on ogólnie też był nawiedziany przez jakichś dwóch meneli i musiał się bronić.
Grzesiu, sam w domu, nie sra w domu, sam w domu. Ale dobra, w łazience!
To gdzie śla?
Ale dobra, słuchaj, skoro ty masz wiedzę z tego filmu, ja mam wiedzę, jak przetrwać przed animatronikami, damy radę. A najwyżej zadzwonię do Frediego.
Musimy się przygotować. Czekaj.
Musimy zrobić barykadę. Grzesiu...
O, maskowanie bojowe.
Zajmijmy się barykadą. Masz jakieś stare majty? Takie wory na śmieci z majtami?
Tutaj.
O kurde, dużo tego masz.
Trochę tego się uzbilało. Uważaj, bo ciężkie i radioaktywne.
Dawaj, szybko, szybko, bo nie wiadomo, kiedy on przyjdzie.
Czekaj, już noszę, noszę, żeby to wdepnął.
Ogólnie animatroniki na przykład o 6 rano przestają działać, to może on też se pójdzie.
Ty, ja mam pomysł, czekaj.
O nie.
Teraz to damy nad drzwi, że jak otworzy, to mu na głowę spadnie.
Ile ty masz tego w tej dupie, no? To przez to, że ojciec cię pustakami karmi.
No, zatwardzenia dostaję czasem.
Grzesiu, podniosę cię, czekaj.
No, pociąć mnie, wyżej, wyżej.
O, wiesz co, jest mały problem, też jestem mały.
To czekaj, to zrobimy to inaczej, taka dodatkowa mina, może wdepnie.
O, świetnie. I słuchaj, potrzebujemy broni do walki wręcz jeszcze. Czekaj, o.
Tata mi zabrał moją grubą beltę.
Bożenka. No to już ten młotek jest lepszy, Grzesiu. Tamten.
Ale pa jak bananek fajnie robi, jak kogoś bijesz.
Zginiemy tutaj!
Dobra, ja ciągnę swój sprzęt, Gregory. O Jezu, jakie to jest ciężkie.
Grzesiu, chodź, musimy udawać, że śpimy.
Czekaj, no już, myślisz, że to tak łatwo?
Tylko nie przydzwoń mi nim. A!
Jezu.
No wiesz, że tu ciężko się leży na tym łóżku, materac masz niewygodny.
Ła, nie bij mnie tą pałką.
Nie biję, dobra, będę tak udawał, tu.
Dobra. Czas na kimę. Udajemy, że śpimy.
Grzesiu! Udało się, Grzesiu!
Mamy go! Mamy go!
Dawaj, dawaj!
Szybko! Dawaj go! Dawaj go!
Czekaj, bo się przewróciłem!
Dawaj go!
A!
Dawaj go!
Co za chleb!
Gin! Gin! Gin tym czymś!
Ale masz przerąbanie! Ała!
A!
A! A!
Oj, stary!
Uciekamy!
Ojciec!
Tato!
Grzesiu, tym będzie szybciej, dawaj!
Dawaj szybko! Lego! Ło! Jedziemy! Ale flajda! Halo, pchasz to?
W telewizji to fajnie wyglądało, wiesz?
Oj!
Grzesiu, nie ma czasu, chodź! Grzesiu!
Dobra, już!
Dawaj, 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 szybko, szybko!
Biegniemy! Biegniemy! Tato!
Kurde, jak to połączyć, cholera jasna? Ja nie pamiętam, żeby ta część szła do tego
Ojciec!
Tato!
komputera.
Ojciec!
Tato! On znowu był!
Niebieski duży!
Wy po prostu sobie grabicie. Ile razy?
Ale on znowu przyszedł!
Kto przyszedł?
Taki duży potwór i zrobił...
A to listonosz musiał z rachunkami przyjść, a ty mi opowiadasz jakiś farmazon.
I rozwalił śmieci, tam te pieluchy obślania.
Zrobiliśmy barykadę!
No to na pewno był listonosz.
A czemu listonosz wchodzi kiblem naszym?
Do pokoju.
A to tego nie słyszałem.
Do naszego jego pokoju.
To może Poczta Polska.
I się tasia w mojej kupie.
No, teraz to już się chyba poniosła trochę twoja fantazja.
Ale naprawdę.
Ale dostał baseballem! Baseballem dostał, ale chciałem zjeść.
Co to za hałasy?
No mówimy ci, że to potwór!
O, to był chyba pająk z Lethal Company.
No taki bajzel mi robicie w domu, że się nam już karaluchy na strychu wzięły i zalęgły pewnie. Teraz muszę iść i zrobić...
Mieszkam tu 3 dni dopiero!
Zaraz je wszystkie wykończę, te karaluchy. Zrobię derateryzację. Gińcie! Ech, dobra, macie szczęście, że w Biedronce była promocja na naboje. Słuchajcie, ile razy mam wam powtarzać? Dobra, pójdę z wami tam raz jeszcze. I tym razem lepiej, żebym go zobaczył, że tam jest, jasne? Bo jak nie, to przysięgam, przysięgam. Kitek, idziesz ze mną na świadka, nie? Że ja z tego nie zmyślam, że oni są głupi. No dobra, Kitałek, patrz. Wchodzimy, Kitek, do waszego pokoju teraz. Jeżeli nie będzie tam żadnego potwora, to tak po dupie dostaniecie, że wam się srać odechce.
Jest tam potwór!
A on tyle już się zesrał, że to głowa mała. 3 wiaderka.
Co? Co?
Czym ty go karmisz?
Co wyście tu narobili w tym pokoju? Czemu wszędzie śmieci leżą?
No to nie my, to potwór!
Gdzie on jest?
Jaki potwór? Czemu tu jest nasrane? Co? Czemu w wiaderku jest gówno? No nie, no ale macie teraz przesrane, nie? Bardziej niż w tym pokoju po prostu. Nie dość, że macie szlaban, to ty... Nie, nie, koniec.
Ale to potwór!
Potwór do was przyszedł i wam śmieci. Naśmiecił wam w pokoju i nasrał wam.
Akurat to on nasrał.
No i właśnie o tym mówię. Widzisz, Kitek?
Ale my się broniliśmy tylko przed nim.
Dokładnie, wiesz, tato, że to jest ten grubsza sprawa, jak takie rzeczy robię.
Czy ja dobrze zrozumiałem? Bronicie się przed potworem za pomocą śmieci w plastikowej torbie.
Zasadniczo to jego pieluchy.
O mój Boże, dobra, już, już do łóżka i żebym was więcej nie słyszał, ani nie widział.
No ale tato!
Ale...
Co?
Co?
Jak potwór przyjdzie?
To się pozwólcie mu zeżreć.
Tracisz wtedy 800 plus.
Na 1600.
Kitek, dobra. Tylko spokojnie, Mruczuś. Bułko, kotku, idziemy do kuchni składać dalej komputer. Przemyślę to. Ale co ty mi to pijesz? Zostaw, to nie jest dla ciebie.
O, o!
Ty masz wodę w kiblu pić. Tam, nie gazowaną, bo jak pijesz gazowaną, to potem sraki dostajesz.
Musimy pomyśleć o tej opiece społecznej. Grzesiu, słuchaj, mam ostatni plan.
Jaki Lego?
Zadzwonię po Frediego, a Freddy nas obroni. Patrz. Freddy, tak, mam przewalone. Przyjedź szybko.
Potrzebujemy pomocy, Freddy! Jest i on!
Freddy!
Freddy, uratujesz nas, prawda? Freddy, ja przepraszam za tamtą łoźbę, ale nam pomożesz.
Freddy, słuchaj, taki duży niebieski potwór tu jest! On jest gorszy niż Roxy i ten krokodyl zielony. Nie pamiętam, jak mu tam było, no nieważne, w każdym razie.
Halo, akurat on jest spoko, bo jest zielony jak ja.
On chciał mnie zjeść, a tamten toaletowy potwór też chce nas zjeść. Dobra, Grzesiu, słuchajcie, panowie, dzisiaj w tym pokoju nasz stary nas porzucił. Dał nam karę na pół roku kolejny, zabrał Fortnite'a, Minecrafta, ale my pokonamy potwora, który jest w tej łazience. Jesteście ze mną?
Tak! Haj!
Tak, ty też jesteś ze mną! I zamknij się w końcu.
Ech.
O, Freddy!
O Jezu, Freddy, biel go!
Freddy, bierz go!
Co to ma znaczyć? Jakieś inne zabawki do cholery.
Pokaż mu, Freddy!
Ech. Ech.
Dajesz, Freddy, dasz radę!
Ech.
Freddy!
Ech.
Grzesiu?
Ech.
Freddy!
Nie będzie innych zabawek.
Grzesiu, to jest ten moment, w którym uciekamy.
Dobra, ja stąd wiatruję.
Teraz! Grzesiu!
A!
Chodźcie tu. Ech. Ech.
Dobra, Kitku, mamy chwilę dla siebie, pooglądamy sobie telewizję teraz. Mam nadzieję, że się odstresuję teraz. Może jakieś trudne sprawy pooglądamy.
Tato, tato!
O nie, no przecież nie wytrzymam, zaraz mnie coś normalnie zczyści.
Tato, pomocy, on nas goni! On nas goni!
Co was goni? Co was
No
Goni nas, goni!
goni?
wiesz, no goni nas!
Tam jest, do pokoju
Tam jest Bebo!
Nikogo nie ma, nic was nie
jest, to jest,
Jak nie ma,
goni.
widzę go!
jest!
Tu nikogo nie ma.
No zobacz, go
Ech.
No przecież ja...
widać!
<laughs>
O Jezu, tato!
Cholera, jakie te schody strome. Ech.
Jezus Maria, co to jest?
Kurde mać! Ech. Ech.
Mówiliśmy ci!
Szybko do kuchni! Ewakuować się do kuchni, do lodówki wchodzisz, Grzesiu, szybko do zamrażarki pakuj się albo do zmywarki najlepiej, to dupę umyjesz przynajmniej. Nie ty! Zostaw ten toster!
Ja chciałem do tego wejść, nieważne.
Ej, słuchaj, Gregory, Gregory, czekaj, zostaw tą gitarę, pakuj się tam z Grzesiem szybko pod stolik.
On mnie tu nie złapie.
Grzesiu! Szybko, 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 szybko.
Szybko, pod stolik dawaj.
Dobra, dzieciaki, schowajcie się tam pod tym stolikiem, ja was obronię teraz. Matko jedyna, oby mi ta gitara wystarczyła.
Dzieciaki, chcę się tylko z wami pobawić. Ech.
Wynoś się stąd, ty potworze! Nie zbliżaj się, mam gitarę akustyczną czy elektryczną, więc ona bardzo boli, więc odejdź. A nie umiem na niej grać, więc bój się.
Kim ty jesteś?
Jestem ich rodzicem, nie przyznaję się do nich, ale czerpię z nich korzyści majątkowe w postaci 800+, więc są warci przynajmniej 800 zł, więc odejdź stąd, bo będę walczył o swoje.
Nigdzie stąd nie idę. Te dzieciaki to będą moi znajomi, moi przyjaciele.
Niech...
Ech.
Czemu Grzesio uciekł?
Ewakuacja.
On bierze go od dupy strony!
Też uciekaj, ja go zagadam! Ty, nie wiem, czy widziałeś, ale w mojej gitarze jest 6 strun po prostu, nie? I to jest takie nietypowe. No, fajna rzecz, nie?
Pokaż, pokaż, pokaż.
No, weź sobie ogarnij to.
O kurde, ale sprzęt, ja nie mogę.
No nie, fajne, prawda? Dobra, zatrzymaj to sobie jak coś i jakby...
Ukryliśmy się już!
Kurde, dzięki, co?
Co?
No wy, kurde, kraby małe.
<laughs>
No, chodź tu, chodź tu.
Mam bułkę kota!
Ale mojego kotka zostaw! Ty się daj zeżreć już!
Daj tego kota.
Nie, tylko nie mój kot.
Kurde.
Grzesio, to jest za cienkie, on nic nie czuje!
A!
On nawet dupska nie ma.
Weź to duże, pomarańczowe!
Dobra, Hagi, stój, ty potworze!
Co?
Mam banana! A tacy jak ty nie lubią takich bananów.
<laughs> Myślisz, że się banana boję?
Aż!
Ach, jaki dźwięk dziwny wydaje.
No przewróć się chociaż albo coś.
Grzesio, idź po tego... Bad Dragona, już leć!
Idzie.
Kurde, chciałem się z wami zaprzyjaźnić, a wy nie chcecie się z mną przyjaźnić.
Bo ty jesteś zbyt straszny!
Teraz was pożrę za karę. Chodź tu.
Grzesiu! Teraz!
Gregory, uratuję cię!
Co? O kurde. Ach, dawaj to.
Szybko, szybko, szybko!
No, dawaj to, młody.
O nie, o nie! Do kuchni!
Teraz?
Grzesiu! O dobra, to chodź!
Ła!
Chodź szybko, uciekamy, Grzesiu!
Ła! Moja twarz, co ty?
Grzesiu, szybko, szybko!
A jego miałeś bić.
Dobra, koniec zabawy. Zabiję was wszystkich, pożrę was i umrzecie.
Ale plot twist, nie spodziewałem się!
Jezu, ja.
On nas zabije i będziemy nie żyli! Nie, no nie! Stój tam, potworze, nie zbliżaj się do mojej rodziny, co prawda przybranej, ale jednak rodziny! Dzieciaki, uciekajcie szybko do salonu! Bierzcie, masz Gregory, bierz nóż do masła! Grzesio...
Eliakulacja!
Jaka ejakulacja? Ewakuacja chyba... Dobra, nieważne, idź, biegnij tam!
Użyj mocy!
Użyję mojej mocy teraz! O! Hagi Wagi, przygotuj się na walkę z przeznaczeniem! Stary O! O! Jak w Gwiezdnych Wojnach! O! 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 Zniszczę cię, potworze! Wara od mojej rodziny!
Ja ciebie też.
Nie, to ja będę pierwszy!
A, mam cię, Hagi! Ty kur...
Gregory, uważaj!
Co?
Uważaj!
Złaź ze mnie! Złaź ze mnie!
Gregory, szybko do salonu biegnij!
Grzesiu!
Chłopaki, szybko tutaj!
Kurde mać.
Chłopaki, zawsze na takie okazje trzymam broń specjalnie.
Tato, tato, ale mam takie pytanie, może nie jest czas na to, ale pytanie, co ty miałeś w głowie, że 26 takich samych obrazków powiesiłeś w jednym pokoju?
Tutaj, szybko! Faktycznie nie na miejscu to pytanie.
Czy ty liczyłeś to?
On miał...
<laughs> Tak, <laughs> tak liczyłem.
W momencie, kiedy możemy zginąć?
Nie, a!
Dobra, chłopaki, słuchajcie, bo ja cały czas trzymam na taką okazję broń specjalnie schowaną w salonie. Bierzcie swoje gnaty i robimy rozpierdziel.
Moja gruba belta!
Nareszcie!
Szybko! Dobra, gotowi jesteście? Za rodzinę!
Za rodzinę!
Jazda!
Za rodzinę!
Z nami się nie zaczyna!
Co to ma znaczyć? O kurde.
Dwa problemy za jednym razem! O, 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 ty, to, pom, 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 yeah, ciki bliki, o, yeah.